Cześć wszystkim! Dzisiaj mam dla Was recenzję noża, tym razem od marki Fontani Scarperia, model ZUAVA, czyli kolejny tradycyjny, regionalny włoski klasyk. Broszura informacyjna na temat producenta. Sam nóż przychodzi w stylowym drewnianym pudełku. Logo przedstawiające koronę i napis Fontani Scarperia Italia. W środku. Kolejna ulotka, tym razem na temat noża w języku włoskim. Czarne zamszowe etui do przechowania noża. No i sam nóż. Długość całkowita 18,5 cm, długość głowni 8 cm, grubość głowni 2,5 mm, stal głowni to NITRO-B, czyli dobrej jakości stal nierdzewna, hartowana na 57 HRC, szlif płaski, wykończenie w satynie, na głowni logo firmy przedstawiające koronę i nazwa producenta Fontani Scarperia Italia, blokada slip joint, brak podcięcia pod paznokieć, ale wcale nie przeszkadza to w płynnym otwieraniu. Bardzo dobra mechanika, głownia stawia odpowiedni opór, wręcz idealny. Okładki rękojeści wykonane z jasnego rogu bawoła. Całość znitowana. Okucia wykonane ze stali nierdzewnej. Ta piętka u podstawy rękojeści zapewnia dobre podparcie dłoni podczas pracy. Podsumowując, kolejna włoska klasyka, tym razem w manualnym wydaniu. Absolutny must have dla wszystkich entuzjastów tego typu noży. Jest to tradycyjny, bardzo elegancki nóż, przez to idealnie nadaje się na prezent, na każdą okazję i dla każdego. Fajne drewniane pudełko, z którego można zrobić stojak, ekspozytor. Bardzo fajny pomysł. Fontani Scarperia ma w swojej ofercie wiele ciekawych modeli, w tym brzytwy i noże kuchenne. Również bardzo przypadł mi do gustu model Trepianel. Zajrzyj do opisu pod filmem i skorzystaj z 10% zniżki na nóż u producenta. To tyle w tej recenzji, dzięki za oglądanie.